My son, the day you were born, the very forests of Lordaeron whispered the name Arthas. You shall be king.
Siemanko, z tej strony MrQuelux i to już jest kolejny odcinek z WoWa. Dzisiaj jesteśmy na Eye of the Storm i sobie pogramy troszeczkę. To jest dość szybkie B G. Jeszcze sprawdzę, czy ustawienia mam bardzo dobrze. Tak, mam kamerkę, pierwszy raz testuję kamerkę. Zobaczymy, czy jeszcze ją wstawię, bo no nie wiem dokładnie, zobaczymy. siedemset dwadzieścia p jest, wszystko ładnie, gites. Coś jeszcze? A, cancel, dobra, szybko, szybko, miałem zmienić speca, speka, speka, spek, spek na elemental. Tak, dzisiaj na elemental sobie pogramy. <laughs> Mój kubeczek, fajny, nie? <laughs> Elemental jest świetny, musimy sobie pograć. I dobra, zaraz się rozpoczyna. Co ja tu miałem sobie ustawić? No, tu latać jest. <laughs> Tak, tu mam... Jak to się nazywało? Macros, czyli K-Brints, tak, macros. I tutaj na tym makro właśnie mam kilka fajnych rzeczy. E, sound, coś mam cichutko. Dobra. Dobra. Aha. Okej. O, spadłem. Fucking. Dobra, wyleczmy się. Nie wiem. Miałem pokombinować coś z makrami i pograć jakimś, jakąś inną klasą, ale stwierdziłem, wiecie co, że sorry bardzo, ale nie, nie, ja nie umiem inną klasą grać. <laughs> Za długo szamanem grałem. I tak wyszło. No ale co tam. E, już tam sobie pobiegniemy. Moje miejsce pracy oczywiście, no, pewnie łóżko widzicie tam rozwalone, ale co tam, do, niedawno wstałem. Nagrywam kilka odcinków pod rząd. Dobra. My tam mamy, o, pierwsze to. Chain. Fuck! Fucking bitch. Szybko. Dobiegnę do niego sobie. Yeah. Dobra, walimy lava bursta. Tak, zabiłem go. Menda.
No wiecie co, no i nawet mnie nie wyleczycie. Żal, nie ma healera. Mędy. Nie. Wkurzyłem się, naprawdę. Posujemy, bo ja obrabiam wszystko w Sony Vegas, a szczerze nie umiem wstawić kamerki. No dobra, no. Nauczę się, właśnie dlatego dzisiaj się chcę nauczyć. Żeby obrobić. Ten, no, mam tutaj rozpiskę wszystkich rzeczy, które będą w dniu każdym. I już mogę wam w sumie powiedzieć tak. Poniedziałek, tak jak już był, czyli Euro Truck Simulator dwa. Wtorek Minecraft na modach. W środę właśnie WoW. W czwartek Metro. Nie, w czwartek Minecraft na modach. W piątek Metro. W sobotę Minecraft na modach i Tera Online w niedzielę. Czyli dosłownie tak. Trzy razy w tygodniu będziemy mieć Tera, Minecrafta na modach. Chciałem Combat Armsa nagrać, wcześniej go nagrywałem przed tym dosłownie odcinkiem i miałem pewne mo mody, pewne błędy i... Ech, akurat musiał wstawić. Dobra. No on tu i tak zdechnie. Dobra, lecimy. Dobrze. A, Lightning Shield. Priesta nie zabije, ale Mage'a zabije. Jak będzie jakiś słaby, to go zjada jak sukinsyn. Ej, no co to było? Co to było? Dostał tylko tysiąc dwieście. O. Ucieka frajer. Dobra. Tego zabijemy. Dobra. Oh, fucking. Dobra. Hmm, bym go zamroził. Znaczy dał owieczkę, ale... O, już nie zdążyłem. Kogo by tu zjechać? Kogo by tu zjechać? Dobra. O, pójdziemy na tamtych. No i uciekają w drugą stronę. Nie fajnie, nie fajnie jest. No i nie złapiemy go. No nie. Dobra, może tak. Lawa. Won mi stąd. Dobra, jedziemy. No, pięknie. No, nie ma lawy tego. To nie. A nie jest. No, dobra. Strzelamy. Nie ma. Szaman jest łatwy w obsłudze, więc nie ma co się bawić.
Dobijemy go. Aha. Coś tu Warek był szybszy. A nie, Death Knight. Inspect. Readiness Furious. Mm, ale Wrathfula to jeszcze nie ma. Ma tylko pasek, buty. Co tam jeszcze? A, reszta nie ma. Dobra, my zabijemy sobie tego pana. Oj, coś źle zrobiłem, ale dobra. Mniejsza o to. Zaraz się postawi. O, tak. Zdychać teraz. To, no i co jest? Nie mogę rzucać. O! Zawaliłem ładnie. Dobra. Jakim cudem? Gdzie on znikł? Znikł gdzieś. Hmm, nie fajnie, nie fajnie. Dobra, to co? Gdzie biegniemy? Mapa. Hmm, na drugą stronę może. Tam do aliantów. Możemy tam przebić. Nic tu nie piszą ciekawego. Wszystko same nudy. Na razie przegry... wygrywamy, wygrywamy, e. Lecę po flagę, żeby było szybciej. Maluszek. Mage, czy co to jest? Priest. Dobra. Łap to. Nie uciekaj! Dobra. Szybciej weźmiemy to. Flagę. O, co ja zrobiłem? Mapa. Gdzie mam biec? Do tyłu, tam w swoją stronę. Dobrze. Będziemy mieć sto punktów więcej. Ja też będę miał sto punktów więcej. Będzie bardzo fajnie. Hm. Czy wy też tak macie, że jak nagrywacie, to akurat ktoś musi wejść do pokoju? Dobrze, że kamerę mam w tą stronę, więc tam nie widać nic. Ale mama była jakieś pięć minut w pokoju. Wkurzało mnie to. Fucking bitch. <laughs> Nie ma! Dobra. No fuck!
Frajer, no! Won mi z tym syfem. Zbugowane znowu u nas są. Frajerzy! Dobra, uciekam. Dobra, zaraz będę mógł go wywalić. Dobra. No już se ucieknę. Nie ma bata. O, czekajcie. Nie chcę głównie kamerek robić, bo moja twarz nie jest do pokazywania w sumie. Za słaby jestem, nie? Nie pasuje. Póki co moja kamerka. Ale nie, tak dla testu jeden odcinek może być spoko. Wiecie, czasami tam jakieś miny robi. Ja próbuję, ja to kontroluję bez problemu, ale czasami, wiecie, to jest niekontrolowane czasami, więc można jakieś... Jak to widziałem, czekajcie, Husiek ostatnio, tak. Husiek ostatnio w swoim tym siedział i tak. O, wiecie, jak to głupio wygląda. Naprawdę, ja już na miejscu Huśka bym nie wstawiał tej kamerki. Samo nagranie tak, ale kamerki nie. No bo weźcie, siedzi przez tam kilka minut i e, tak, szukamy tutaj, e. <laughs> Brechta, no właśnie. Gdzie ja idę w ogóle, bo się, no właśnie, zagapiłem, ale fajnie to wszystko wygląda, nie? Na full. Full, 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 full. Cyk. Jesteśmy kamerą. Ojej, oj. Skąd? Skąd? Ty zły panie. A tak, chodźcie do mnie, tu, tak, tak. Chodź. Czy wy chcecie naprawdę zlecieć? Aha, nie zdążyłem. Fajnie. Musimy to wygrać. Dobra, ten druid jest wkurwiający. Bij druida. Frajer jeden głupi. Noż... Noż kupi. No i jeszcze... Cyclone. Fuck. Dobra, podleczę się.
Dobra, i won mi z tym syfem. Oho. Już po mnie. Ech. Nie fajnie. No ale wygramy to w każdym razie. Zobaczmy, ile mam killi. Nie Deadly Boss. Mhm. No tak, jeszcze wzięliśmy. Aha, dwa kile, dużo. Spoko. Coś słabo mi idzie, no bo tak jakoś. Zamiast tych klepać. Dobra. No i znowu mnie... W... Ta druidka jest zajema... do zajebania. Noż jakie frajery. Ta druidka jest za mocna. A zbugowane coś, że z heksa wychodzi sobie o tak jak chce. To nie jest fajne. Chamstwo. W sumie nie wiem, po co jest ten stoper. Za jedenaście minut bez przesady. W sumie zobaczyłbym, ile nagranie trwa. <laughs> Mam taki bardzo fajny trik. Czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie to ta strona, nie ta, ta. Nie mogę zobaczyć. Fuck. Dobra, walić to, mniejsza o to. <laughs> Chciałem, ale myślałem, że się uda, ale się nie udaje. Hmm. Musiałbym z drugiej strony to kombinować. Ale mi się nie chce teraz. Dobra. Głupie aluchy. Nie, ja stamtąd spierdalam, bo ten druid jest pochamiony. No patrzcie, no bardzo, no bardzo. No i już, już nawet nie mogłem tego se wziąć. Wypierdalaj mi stąd. No ta. Fuck, no i nie da się. Ten warek jest chamski za mocny. Cham pierdolony. Suka! Hm. Nie lubię ich. Głupia luchy. Oni są za mocni, oni mają kurde za mocne sety, że ma zasranego druida, który go healuje. Jest nie do zajebania ten druid, no jakim cudem? Chyba będę grał druidem w P V P. <laughs> Nie, no naprawdę, ja chcę jakimś D P S-em. Warkiem mi się nie chce w sumie. Mam warka, ja mam wszystkie klasy na osiem zero, ale nie chce mi się tak jakoś... Miałem tym, Hunterem grać, ale mi się nie chciało tak strasznie. No i kolejny do mnie się przypierdzieli. Tak, nie ma takiej opcji.
Dobra. Super, normalnie super. Jakim cudem my wygrywamy, jak ja, my tak dostajemy tu w dupę wszyscy? Czy tylko ja tak dostaję? Ja takim frajerem jestem i lamusem. Z pytona. Klozecie głupi. Nie ma i teraz kill shit. Kill them shit. Ta. No i, no i nie dostałem killa. No i co? Spierdalają ode mnie. Oczywiście. Dobra. Więc walimy tym. Tym i teraz tym. Oh yeah, tak, dobrze. Spierdalaj. Spierdalaj. Dobra, pięknie. Jak mamy healera w zestawie, no to pff, jesteśmy nie do zajebania. Dobra, lecę tam. Do tamtych. O, jak się zrobili, aluszki biedne, biedne aluszki. Tu mamy szamanka. Tu mamy warka. E, biedny wark. Chyba mu się nie uda. Dobra. No, co jest za absorb? Co jest za absorb? No spoko. Absorba miał takiego jak... No, patrzcie, widzicie to? Si! No ma cheaty. No i ja już się nie wywinę od tego. Dobra. Nie spierdala, niech. Dobra. Nie wyleczy mi się stąd. No i jeszcze... Dobra, ten mnie bije, tak? Tak. Wiesz, co się z tobą teraz stanie? Dlaczego on nie ginie?
Dobra. W każdym razie sobie D P S-a nabiję. Jak nie kile, to D P S-a. Bywa. E, to... Nie, jak przegramy, to ja się zadźgam. Idę. Szybko po flagę. Fajnie, że zdążę. Lamimy. Tu. Muszę B L odpalać. Szkoda, że nie mam damage tego, rekonta i w ogóle, żebym wiedział, ile robię damage'a per sekund. Dobra, trzeba się wychylać. No, tam już biegnie z flagą. O, co to? Hunter. Warrior, spoko. Skąd mam takiego speeda? Dobre. Już tak odniesie. Temu nie dam. Druid głupi. Myśli, że da radę. Albo to ta elfka. E, druidka. Cipici. Spierdzielać, nie dałem rady. No i dupa. I dupa, no. Już przegramy. No. Lipa. Straszna. A myślałem, że wygramy A V. Znaczy Eye of Storm, kurde, już mi się mylą nawet nazwy battlegroundów. No właśnie. Lava Bursta nawet nie zdążę. No właśnie, no. I już nawet nie zdążę się pewnie zrespić. Coś mi się zdaje. A nie, zdążę.
Now what?
Spoko. Powinniśmy im odbić teraz wszystkie bazy i byśmy wygrali, ale to jest niemożliwe. Dobra. No i musi uciekać, musi uciekać jak zwykle, sukinsyn. No i muszą mnie walić oczywiście. A ja, że inaczej, jak? Dobra. Ech. Bywa. A więc dobra, dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli chcecie więcej, załapkujcie, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia.